Serdecznie w niedzieli z Markiem. Politykowanie na wędkarskim kanale to dość ryzykowny pomysł, ale ja tych pomysłów mam zawsze dużo, zawsze coś tam wymyślę. Niektórzy nawet mają do mnie pretensje, że za dużo, że niektóre projekty rozpoczynam i pozostawiam. No tak niestety jest, tak będzie. Jestem człowiekiem, który ma głowę pełną pomysłów. Po prostu próbuję. Próbuję, co się przyjmie, z czym dam radę. To jest najważniejsze. Najważniejsze jest, żebym z czymś dawał sam radę, żebym się nie władował na minę i nie kontynuował czegoś, co będzie ponad moje siły. Niedziela z Markiem to taki monolog, który raz na jakiś czas będzie się pokazywał. Myślę, że teraz jak zbliża się jesień, to i zima, to jest duża szansa na to, że będą te niedziele z Markiem co tydzień faktycznie w każdą niedzielę, aczkolwiek tutaj nie zobowiązuję się do tego, aby tak było. Na pewno w przyszłości będą jakieś przerwy i nie będziemy się tym w ogóle zajmować, przejmować i martwić. Niedziela z Markiem. Dzisiaj, właściwie nie dzisiaj, tylko w czwartek, kilka dni temu, minęła 76. rocznica napaści Związku Radzieckiego na Polskę. Posłużę się troszkę notatkami i ściągą, bo z historii, jak wiecie, jestem cienki. Tak do 300 tysięcy żołnierzy polskich zostało wziętych przez Związek Radziecki, przez Armię Czerwoną do niewoli. 1 milion osób został deportowanych na Syberię albo Kazachstan. Jestem potomkiem tych osób, które które zostały deportowane na Syberię. Moja babcia wraz z dziećmi swoimi, czyli trzema ciotkami i moim ojcem, zostali wywiezieni na Syberię. Tam przeżyli 6 lat. Dziadka znowu przymuszono do jakichś robót w jakimś kołchozie. Także też moja rodzina zalicza się do tych, którzy ucierpieli w ramach stalinowskich prześladowań. Ucierpieli, ale także stracili dość znaczny majątek, bardzo duży majątek w powiecie Grodno. Majątek, który nigdy nie zostanie już odzyskany. 220, nie 220, tylko 22 tysiące. 22 tysiące ludzi, trzonu polskiej inteligencji został przez ruskich wymordowany. Między innymi w Katyniu i innych lasach. 400 tysięcy ludzi po 1939 roku zostało przez stalinowców wymordowanych. To tyle, jeśli chodzi o krótką pigułkę, lekcję z historii. No, warto się nad tym zastanowić, jakich mamy sąsiadów i jakie możemy w związku z tym mieć obawy co do przyszłości naszej, naszych dzieci. Trzeba o tym pamiętać. Te daty, te liczby są bardzo istotne dla nas, żyjących w XXI wieku, którzy nie ucierpieli nigdy z powodu żadnej wojny. No ale teraz widzimy, co się dzieje na wschodzie. Niedźwiedź znowu zaatakował i nie wiadomo, jak to się wszystko skończy. Ale zostawmy tamtą wojnę na Ukrainie, bo to zupełnie inny temat. Być może kiedyś w niedzieli z Markiem o tym sobie porozmawiamy. W tamtą niedzielę mówiłem o imigrantach ekonomicznych, o uchodźcach. Sytuacja rozwija się bardzo dynamicznie na terenie Unii Europejskiej. Dzisiaj, czy tam wczoraj, zatwierdzono podział 120 tysięcy uchodźców, podział na różne kraje europejskie. Taka jest decyzja Unii. Nie wiem, ile nam przypadło tych uchodźców. Wiem jedno, no niestety będziemy musieli tych uchodźców przyjąć. Mam tylko nadzieję, że nie będą to muzułmanie. Ale mówiąc o uchodźcach i o tym, co działo się tydzień temu, chciałem Wam bardzo, ale to bardzo serdecznie podziękować za wspaniałe, wręcz rewelacyjne komentarze do tej mojej krótkiej wtedy wypowiedzi o imigrantach, o uchodźcach. Wtedy opowiadałem się za tym, żebyśmy nie przyjmowali tych ludzi. Dzisiaj moje stanowisko jest takie samo.
Wasze w większości pokrywało się z tym moim stanowiskiem, ale komentarze, jakich udzieliliście pod tym monologiem, są wręcz rewelacyjne i naprawdę polecam wszystkim, którzy mają troszkę czasu i troszkę ciekawości, aby w Niedzieli z Markiem numer 3 poczytali komentarze. Niekoniecznie posłuchali tego, co ja mówię, natomiast poczytali komentarze, bo są naprawdę na bardzo wysokim poziomie, zarówno intelektualnym, jak i kulturalnym, i bardzo dużo wnoszą do tematu, wnoszą takiej dość ciekawej decyzji, ciekawych postaw ludzkich. Ja nie skomentowałem ani jednego komentarza pod tym swoim monologiem. Zrobiłem tak specjalnie. Czasami, to znaczy nie czasami, ale często pod filmami swoimi po kilku dniach dodaję czasami swoje parę słów do jakichś komentarzy. Natomiast to pozostawiłem bez żadnego swojego komentarza. Ja za te komentarze bardzo serdecznie Wam dziękuję i jestem wdzięczny. Liczę na to, że takie same będą w następnych niedzielach z Markiem. Prawdę mówiąc, te komentarze w niedzieli z Markiem numer 3 spowodowały, że nabrałem chęci do kontynuowania tej niedzieli z Markiem. Jak ona się rozwinie, w jaką stronę pójdzie, no to jeszcze zobaczymy. Być może będzie inna niż ta, która jest teraz, inna niż ta, w której się teraz wypowiadam, bo tu rzuciłem troszkę historii, troszkę spraw bieżących, zajmując właściwie tylko jedno stanowisko, ale teraz zajmę też drugie stanowisko. Nasz prezydent Andrzej Duda, będąc ostatnio w ambasadzie, chyba w Wielkiej Brytanii, o tutaj też moje braki w dokładnym śledzeniu wydarzeń politycznych, no taki jestem. Śledzę te wydarzenia, ale nie przykładam do tego aż tak wielkiej wagi, po prostu notuję sobie coś w głowie, ustalam jakieś swoje stanowisko i tak z tym potem żyję. Teraz jak już są niedzielę z Markiem, no to będę musiał niestety troszkę się więcej przyłożyć do tego, ale na razie wybaczcie, będą one takie luźne, z małymi błędami, z małymi pomyłkami, z pewnymi takimi nieścisłościami. Prezydent Andrzej Duda wypowiedział się w ten sposób, że nie namawia naszych emigrantów, tych, którzy wyjechali, korzystając z otwarcia granic do krajów zachodnich, za pracą, za chlebem, nie namawia dzisiaj do powrotu do Polski, ponieważ uważa, że jest to kraj, który nie jest na to gotowy. Kraj, w którym, to tak tylko swoimi słowami tłumaczę tą wypowiedź pana prezydenta, kraj, który nie jest przyjazny ludziom. No strasznie oczywiście oburzyli się na tą wypowiedź prezydenta politycy PO i dziennikarze wspierający partię Platforma Obywatelska. Ja natomiast uważam, że to bardzo odważna, ale i jednocześnie trafna decyzja. W komentarzach pod tamtą wcześniejszą niedzielą z Markiem jeden z użytkowników napisał: wyjechałem za PiSu, Platforma nie nakłoniła mnie do tego, żeby wrócić. Ściągnijcie nas do kraju. Tylko jak mamy was ściągnąć do kraju, jak tu w tym kraju jest tak potężna bieda? Nie zgadzacie się ze mną? To wyjdźcie na ulicę i zobaczcie. Jest tak potężna bieda, że nawet uchodźcy z Syrii, uchodźcy przed wojną, ci prawdziwi uchodźcy, nie chcą tutaj mieszkać. A co dopiero ściągać tu ludzi z zagranicy. Nie mamy żadnych argumentów, żeby ściągnąć naszych emigrantów z Anglii, z Norwegii, z Niemiec, ze Szwecji. Żadnych argumentów do tego nie mamy. Nie mamy czegokolwiek, czym moglibyśmy tych ludzi namawiać i ściągać do wrócenia do Polski i do pracowania na nasz krajowy budżet, po to, żeby wypracowywali nasz dobrobyt, a nie dobrobyt Anglii, Norwegii czy innych krajów. Naprawdę nie mamy argumentów. Ci, którzy pracują w Polsce, dobrze wiedzą, ile się tutaj zarabia. Zarobki rzędu 1600 zł, tak bardzo częste przecież, czasami nawet nieosiągalne przez niektórych. No, tym się nie zachęci ludzi, którzy zarabiają mniej więcej 10 tysięcy złotych, żyjąc w bardzo dobrych warunkach na zachodzie. Tym się nie zachęci. Musimy pobory w naszym kraju zdecydowanie podnieść i to razy 5 co najmniej, żeby ten kraj był przyjazny ludziom. Na razie moim zdaniem to nie jest kraj przyjazny ludziom. Rozpanoszyli się urzędnicy, rozrosła się biurokracja. Zostawmy to, nie będę o tym mówił. Tutaj się żyje niewygodnie, niedobrze, niegodnie, niefajnie, niemiło. Ja z tego kraju nie wyjadę. Z wielu powodów. Ale tak prawdę mówiąc, to bardzo bym chciał żyć w troszkę innych warunkach. Mnie też docisnęło, też miałem biedę, nadal czuję tego skutki.
I prawdę mówiąc, gdybym był młodszy, to raczej powinienem wyjechać i zostawić to wszystko w jasną cholerę. Ale pozytywny oddźwięk, jeśli chodzi o Platformę Obywatelską, aczkolwiek jestem zdecydowany za tym, żeby tę partię odłączyć od koryta, odrzucić od władzy i to jak najmocniej, bo Platforma Obywatelska, dochodząc do władzy, obiecała nam bardzo dużo, naprawdę bardzo dużo fajnych rzeczy. Obniżenie podatków, zniesienie abonamentu RTV, jakieś tam ulgi różnego rodzaju, różne, różne, różne fajne rzeczy. Jak ktoś dobrze zna historię sprzed 8 lat, to będzie wiedział, co Platforma Obywatelska obiecała. Nic, niczego nie dotrzymała. Ani jednego swojego projektu, swojego postulatu. Ale teraz Platforma Obywatelska składa przed nami w obecności pani premier Kopacz projekt, który mi się bardzo podoba. Być może o nim porozmawiamy jeszcze kiedyś. To jest propozycja w sprawie zniesienia składek na ZUS i NFZ. Oczywiście to nie chodzi o to, że my nie będziemy w ogóle, że nam nagle odejmą te składki, nie będziemy płacić nic, tak, że nam zostawią to w kieszeni. Nie, będziemy płacić większe podatki. To po prostu będzie inne księgowanie, ale w rzeczywistości wyjdzie na to, że człowiek, który mało zarabia, będzie płacił mniejszy podatek, będzie mniej obciążony. Na przykład dajmy na to człowiek z małego miasteczka, taki jak moje, 15-tysięcznego, rozpoczyna działalność gospodarczą. No niestety tak się stało, że musi płacić ten duży ZUS, tak? Ten duży ZUS, bo gdzieś tam 4 lata temu przez miesiąc czasu pracodawca go zmusił do tego, żeby zarejestrować się jako prowadzący działalność. No i on niestety, żeby mieć pracę, tą działalność prowadził. Zaczyna działalność, nieważne w jakiej branży. Jego zarobek w pierwszym miesiącu wynosi 1000 zł. Tak często jest. W takich małych miasteczkach, a nawet i w dużych można zarobić. Zarabiam 1000 zł. 1000 zł oddaję ZUS-owi, nic mi nie zostaje. W przypadku wprowadzenia tego projektu PO ZUS-owi oddam około 100 zł, 900 mi zostanie. To być może ja się mylę tutaj, ale tak mniej więcej to rozumuję po bardzo niewnikliwej, bardzo krótkiej analizie tego projektu PO. Ten projekt mi się podoba, a sama Platforma Obywatelska mi się nie podoba i Nie chciałbym ani jednego posła w przyszłej kadencji Sejmu z tej partii. Nie dotrzymali żadnej obietnicy. A poza tym, słuchajcie, no demokracja polega na tym, że co 4 lata wymienia się partię rządzącą. Platforma Obywatelska siedzi już na stołkach 8 lat. Naprawdę czas najwyższy, po prostu dla ich dobra, dla samego oczyszczenia klimatu. Trzeba ich po prostu wymienić i nawet się nad tym nie zastanawiać. Pojechałem sobie z polityką, pogadałem o polityce, porozmawiałem o różnych rzeczach, pomówiłem o rzeczach, na których się nie znam. <laughs> Zobaczymy, jaki będzie od Was odbiór. W przyszłym tygodniu, nie wiem, jak sytuacja mi się tutaj ustabilizuje, ale bardzo chciałbym kiedyś w niedzieli z Markiem porozmawiać o projekcie pana prezydenta Andrzeja Dudy, o pomyśle pana Andrzeja Dudy o Międzymorzu. Marzy mi się to, żeby Polska była liderem Europy. To nie tylko środkowej. Być może Niemcy udławią się emigrantami. A wtedy będziemy mieli bardzo dużą szansę na to, żeby zostać liderem europejskim. Trzeba trzymać rękę na pulsie i tej szansy nie zmarnować. A wtedy można zawołać do naszych ludzi z Anglii, Norwegii, Szwecji i innych krajów europejskich, Niemiec, do których oni uciekli przed biedą, zawołać: wracajcie, mamy dla was pracę, mamy dla was mieszkanie, mamy dla was godne życie. Do następnej niedzieli z Markiem, prawdopodobnie za tydzień. A w międzyczasie obejrzycie kilka filmów z wypraw na karpie. Tego wam nie poskąpię. Cześć!